Siema, zanim zaczniemy, chciałbym, żebyś zostawił lajka i subskrypcję, byłoby mi niezmiernie miło. Dzięki. Galio. Kolos.
Pora na łomot!
Legenda Galio zaczęła się w następstwie wojen runicznych, gdy niezliczeni uciekinierzy umykali przed niszczycielską siłą magii. W zachodniej części Valoranu grupa takich uchodźców była ścigana przez mrocznych magów. Wyczerpani po wielu dniach bez odpoczynku ukryli się w starożytnym, skamieniałym lesie, a ścigający ich magowie odkryli, że ich magia tam nie działa. Wyglądało na to, że skamieniałe drzewa tłumiły magię i wszystkie rzucone czary zostawały natychmiast rozproszone. Znowu czując siłę, uchodźcy sięgnęli po miecze i przepędzili magów z tej krainy. Niektórzy uznali, że to schronienie przed magią było darem od bogów. Inni mówili, że to nagroda za ciężki los, ale wszyscy zgodnie stwierdzili, że powinien być to ich nowy dom. Mijały lata, a osadnicy stworzyli wiele przedmiotów ochronnych z zaczarowanego drewna. W końcu odkryli, że po połączeniu go z popiołem oraz wapnem powstaje petrucyt. Materiał niezwykle odporny na działanie magii. Stał się podstawą ich nowej cywilizacji, tworząc mury Królestwa Demacii. Przez wiele lat petrucytowe bariery były wszystkim, czego Demasjanie potrzebowali do ochrony przed magią w ich ojczyźnie. W rzadkich wypadkach, gdy musieli wziąć udział w konflikcie poza granicami, ich wojsko okazywało się niezwykle zażarte i budziło szacunek. Jednakże gdy przeciwnicy korzystali z magii, armia Demacii nie miała jak na nią odpowiedzieć. Demasjanie musieli znaleźć sposób na wykorzystanie chroniących przed magią właściwości murów w boju. Rzeźbiarzowi Durandowi nakazywano stworzenie jakiejś formy petrucytowej tarczy dla wojska i po 2 latach artysta ujawnił swoje dzieło. Chociaż nie było to, czego oczekiwali, wielki skrzydlaty posąg o imieniu Galio miał być kluczowy dla bezpieczeństwa kraju, a także służyć za symbol Demacii w całym Valoranie. Za pomocą systemu bloków, stalowych sań i niezliczonych wołów przeciągali olbrzymią statuę na pole walki. Wielu najeźdźców zwyczajnie zamierało na widok budzącej podziw sylwetki, która nad nimi górowała. Pożerający magię tytan był inspiracją dla żołnierzy królestwa i koszmarem dla jego wrogów. Jednakże nikt nie brał pod uwagę, do czego mogło doprowadzić wystawienie posągu na działanie tak nieprzewidywalnej energii. Demacia była związana wojną z wrogimi siłami w górach Zielonego Korzenia. Zakon uzdolnionych magów wojny, znany jako Ezytoryczna Pięść, przez 13 dni bombardował Demacian pociskami czystej, mistycznej mocy. Ci, którzy przeżyli, byli kompletnie zdemoralizowani i skupili się wokół Galio. Gdy zdawało się, że nie ma już nadziei, powolny, ogłuszający wstrząs poruszył całą doliną, jakby dwie góry ścierały się ze sobą w walce. Kiedy urósł nad nimi olbrzymi cień, demasjańscy żołnierze zaczęli szykować się na śmierć. Z góry rozległ się niski głos. Ku zaskoczeniu Demasjan głos dobiegał z wnętrza stojącego za nimi kolosa. Galio samodzielnie poruszał się i mówił.
W jakiś sposób zgromadzenie energii magicznej ożywiło go. Rzucił się do przodu, osłaniając Demacian przed atakami i przyjmując każdy nowy pocisk na swoje olbrzymie, kamienne ciało. Potem Galio wspiął się po zboczu góry i wgniótł wszystkich członków ezoterycznej pięści w skalistą ziemię. Damasjanie wiwatowali. Pragnęli podziękować petrucytowemu strażnikowi, który ich ocalił, ale równie szybko jak ożył, gigantyczny obrońca przestał się ruszać i powrócił na swój postument, zajmując wcześniejszą pozycję. Po powrocie do wielkiego miasta ta dziwaczna historia była przekazywana przez tych, którzy przeżyli bitwę w górach Zielonego Korzenia i zazwyczaj przyjmowano ją z cichym niedowierzaniem. Tamten dzień stał się legendą, być może zaledwie alegorią powstałą w starożytnych czasach, która miała pomóc ludziom w trudnych chwilach. Z pewnością nikt nie uwierzyłby, że kolos nadal widzi wszystko, co dzieje się dookoła niego. Nawet gdy był nieruchomy, Galio cały czas zachowywał świadomość, ponownie pragnąc doświadczyć uczucia towarzyszącego w walce. Przyglądał się, jak ludzie przechadzają się pod nim, składając mu coroczne daniny. Zastanawiało go, że jeden po drugim znikają wraz z upływem czasu. Zastanawiał się, gdzie się udawali, gdy znikali. Być może odsyłało ich do naprawy, tak jak jego, gdy wrócił z wojny. Mijały lata, a Galio zaczął rozumieć sytuację. W przeciwieństwie do niego mieszkańców Demacii nie można było pomalować od nowa lub z łatwością naprawić. Śmiertelnicy byli delikatnymi istotami i dopiero teraz zrozumiał, jak bardzo potrzebowali jego ochrony. Walka była jego pasją, ale ochrona ludzi stała się jego celem. Mimo to, choć od tamtego momentu upłynęły stulecia, Galio był wzywany do walki tylko kilkukrotnie. Demacia zaczęła zajmować się problemami wewnętrznymi, a magia występuje w świecie rzadziej niż kiedyś, więc petrucytowy kolos pozostaje nieruchomy, obserwując świat niczym przez sen. Posąg marzy o tym, że trafi na magię wystarczająco potężną, aby nigdy więcej nie musieć zapadać w sen. Dopiero wtedy będzie mógł prawdziwie wypełniać cel swojego istnienia, czyli na wieki wieków chronić Demacię i walczyć w jej obronie.
Ja pożeram magię!